Dariusz Szpakowski, miło mi również powitać na stanowisku komentatorskim Włodzimierza Szaranowicza.
Witam Państwa i zapraszam na wspaniałe widowisko.
No, niezły mecz nam się trafił.
Tak, przyjemnie. Właściwie wiesz co, jak kieliszek dobrego Porto.
Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Out, piłka dla Polaków. Groźnie, ale zdążyli na czas. Skutecznie dograł do kolegi. Za szybko stracili. Lewandowski. Robert Lewandowski. Będą kontratakować. Nic nie wyszło z tego kontrataku. No strzela! Znakomicie bramkarz. I będzie rzut rożny dla Polski. Uderzenie głową. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Obrońcy zaspali przy tym rzucie rożnym.
Pierwsza bramka zdobyta została w dziesiątej minucie. Co zrobi sędzia? No, wspaniały futbol. Od razu widać, że mamy do czynienia z mistrzami.
Prawda, Darek, całkowicie w tym sezonie zasługują na pierwsze miejsce.
Obraniak. Lewandowski. Okazja! Sam na sam! Dostrzegł partnera. No, potwierdza, że ma predyspozycję lekkoatlety.
Czy ten za jego plecami to też...
Dobra główka! Dobrze zablokował. Tak, to ważny przechwyt. Pomyłka mogła zakończyć się utratą bramki. On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Aj, blisko słupek! Podał do partnera. Robert Lewandowski. Dobrze poda. Jest szansa!
Jest szansa na kontratak. No i kontra zastopowana. No już blisko pole karne. Czy to wykorzysta? Strzela! Broni i grają dalej. Wspaniale przechwycił. Ależ walczą o piłkę. Znakomita sytuacja. Oddaje strzał. Nie wykorzystał tej sytuacji.
Zdecydował się na strzał z pierwszej piłki. Szkoda, że nie wykorzystał tego znakomitego podania.
Adrian Mierzejewski. Lewandowski. Robert Lewandowski. Uderzenie w stronę bramki. Mamy bramkę, proszę państwa. Co znaczy uderzenie z pierwszej piłki?
Ale też podkreślmy znakomitą asystę.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Wciąż się bronimy. Zobaczymy, czy udanie. Będzie rzut rożny dla rywali. Obraniak. Ależ wspaniale to zrobił. Cóż za zagranie. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Błaszczykowski. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Obraniak. Podał ją.
Zmylił obrońcę.
No ciekawe, co powie teraz sędzia. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka oczywista. Proszę, mógł wyjąć żółtą kartkę za to, że mur się przybliżył, ale tylko ostrzegł zawodnika. Obok bramki Błaszczykowski. Polanski. Szansa na kontratak, zobaczymy, co z tego wyniknie. Próbuje teraz ślizgiem, strzela! A Włodek, kontra może była i dobra, ale widzisz, jak wykończono.
To prawda, napastnik powinien zrobić znacznie więcej.
Piszczek. Może liczyć na pomoc kolegów z drużyny.
Mija obrońcę. No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola. Błaszczykowski. Przeciwnicy przejmują piłkę. Interesująco zapowiada się to wyjście na pozycję. Podanie na skrzydło Błaszczykowski. No, umiejętnie przejął teraz obrońca. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Ależ podanie. Czy to wyko... No, będzie gol? No, pewna znakomita interwencja bramkarza. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Jest uderzenie głową na bramkę. No tak. Żenada, naprawdę żenujące uderzenie.
Wielka szkoda. To była dobra okazja do zdobycia bramki.
Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Ładna akcja. Zagrał piłkę głową. Dobre rozegranie. Czy to szansa? Trafił w słupek. Aj, szkoda. Minimalnie niecelnie. Czy to wykorzysta? Tak jest, rzut karny. Nie trafia z jedenastu metrów.
Jeżeli pudłują z karnego, to kiedy mają strzelić bramkę?
Piszczek. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do przerwy dwa do zera. Aż szkoda, że skończyła się ta pierwsza połowa. Jestem pod wrażeniem zarówno gry, jak i zachowania publiczności.
Dla nas, komentatorów, taki mecz to gratka.
Piszczek. Błaszczykowski. Podanie. Czy to wykorzysta? Dośrodkowanie przejął obrońca. Ależ pokazał teraz umiejętności. Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków. Robert Lewandowski.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Obraniak. Cała seria udanych podań. Imponująca wymiana, ale chyba o jedno podanie za dużo rywal przy piłce. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Skutecznie dograł do kolegi. No, ucieka obrońcy. Gra będzie wznawiana od bramki. Adrian Mierzejewski. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Polanski. Robert Lewandowski. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Polanski. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Chyba troszkę przekombinował, choć ładne to było. Piłka trafia do przeciwników. Świetne podanie. Przejęli piłkę. To może być interesujące. Zawodnik wbiega w wolne pole. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza. No to pech, dziwnie skozłowała piłka.
Przegrał nie tyle z bramkarzem, co z nierówną murawą.
Ależ piękne podanie. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Obronił, ale piłka na boisku. I piłka wybita do przodu. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Zmiany w obu drużynach. No, zmylił teraz całkowicie obrońców. Świetnie. Ucieczka, ale nie uwieńczona sukcesem. Piłka chodzi jak po sznurku. No i przejęli w ostatniej chwili.
Piszczek to typ pracusia, zawsze wszędzie go pełno. Precyzyjne podanie. Dobra interwencja obrony. Pięknie podał. Piłka w pole karne. Szkoda, próbował dośrodkowaniem znaleźć swojego partnera, ale zabrakło kilku centymetrów. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Out. Piłka dla Polaków. Na boisku pojawi się nowy zawodnik. W ostatniej chwili przejęli. Ładnie wymanewrował obrońcę. Jest szansa. No wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Robert Lewandowski. Brawo, ładnie piętą. Dobrze ściąga obrońców i ma do kogo odegrać. Czy to wy... uderzenie głową? Piękny gol. Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
Jest nie do powstrzymania w grze głową. Znakomicie gra głową ten zawodnik.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Dobrze dograł. To dobry moment na centrę. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Może być groźnie. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Czy to wykorzysta? Strzela! Broni, ale piłka w grze. Pusta bramka, strzał i... Ustawiają piłkę w narożniku boiska. Będą dośrodkowywać z rzutu rożnego. Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę. Czy zdecydował się na strzał? Dobrze zablokował. Gol! Pokonał bramkarza. No, no, przyszła kryska na Matyska.
Oto jakieś skojarzenie bramkarskie, ale teraz rzeczywiście no przyszło mu puścić gola. Gol rzeczywiście kapitan.
Odbił piłkę.
Próbuje teraz ślizgiem. Dobrze, skrzydłem. Może dogrywać. No, nie mogą się przebić. Grosicki. Dobre podanie. Świetnie przedarł się przez obronę. Znakomite dośrodkowanie. Pusta bramka, będzie gol! Pięknie, pięknie, pięknie gol dla Polski. No, jestem wzruszony.
To jest bramka, która chyba definitywnie dobija rywali.
Masz rację, wątpliwe, by mieli jeszcze okazję do odrobienia strat.
Tym trafieniem całkowicie odebrali nadzieję rywalom.
Piłka wciąż w grze. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna. Końcowy gwizdek i koniec meczu. Zasłużona wygrana i trzy punkty.
Od początku narzucili tempo, któremu nie sprostali rywale.